Kłaniam się nisko po same piździsko.
<coughs> Dzień dobry, kochani.
Dzień dobry.
Witam naszych 40 widzów. Mamy kawkę.
Oznaczyłem twój, bo to jest z cukrem ja bez.
Aha, a no bo on jest fit, a ja jak widać nie.
I co? I wracamy do korzeni, czyli klip o budżecie jednej kawy, także zdrówko.
To zdrówko.
Jubileuszowy.
A dałeś wkładkę? A nie, bo samochodem. O, nie może pić.
Wkładka będzie w ciemnym lesie, także
Suko. Weź statyw. Weź go chwyć. I chodź za mną.
okej.
<laughs>
Wpadł na coś. Ale, czy to jest druh? Ej, czy to druh boru? Nie ma drucha borucha.
Statement.
Dorosłe dzieci, które wychowywały się w piwnicach, bawiły się węglem i kijkami.
Dzięki. No, jestem z wioski, bawiłem się węglem. A, chciałem ci powiedzieć, że pierwszy klip zjebaliśmy.
W sensie?
<laughs> Zjebaliśmy go, bo zrobiłeś nowa era i jeździsz starym jeepem.
No. No.
<coughs> Ja wiesz, kiedy na to wpadłem?
Kurwa. Aha.
Jak wstawiłeś tą storkę, że tam nowa era ten, no.
No.
I zdjęcie obok siebie. I ja mówię, ale daliśmy dupy, nie?
No troszeczkę. No ale wtedy jeszcze nie byliśmy pewni, że będziemy jechać po to auto.
No bo, no zobaczcie, nie? 300 wyświetleń pierwszego numeru i patrzcie, co tu stoi.
Tak.
Ferrari, kurwa.
Dzięki. Jeżeli będzie, <laughs> kurwa, 600 wyświetleń, to wjeżdża Wrangler.
<laughs>
<laughs>
Chciałem wam powiedzieć, że zrobiliśmy łącznie po niego 1280 km.
Masakra.
No.
To była podróż w jedną stronę prawie, że.
I ja longiem 17 godzin w samochodzie. Cały czas. Masakra.
No.
Wydymał mnie tak, że...
No ale miałeś dosyć na tydzień i znowu się widzimy.
Ale przerejestrowałeś go?
Aha.
I blachy zostawiłeś.
Mhm.
Ale to...
Jak Monika jeździ, to inne blachy zakładam, żeby nie kojarzyli mnie.
Uwaga! Elkę zakładasz na dach?
Nie, żartuję. Jo, liścia zielonego z tyłu na szybę, takiego na całą szybę wypierdalam.
Sorry, Monika. To na pewno będzie.
Fajnie.
Super.
Fajnie.
Mieliśmy wczoraj nagrywać, ale wróciłem o 23 do domu.
Wydymał mnie.
Ten dzisiaj pojechał do Świecia, chciał się zamknąć, ale go nie przyjęli. No ale standard.
Co? Ja już zakład zamknięty, także.
Czyli to jest moja dzisiaj...
Pocałowałem klamkę.
To jest moja druga kawa dzisiaj i rano wypiłem energetyka.
Mhm. O.
No ja dzisiaj będę kurwa świecił w nocy. Ale o 5 rano jest wyścig Formuły 1 w Las Vegas. No więc może nie będzie linków i świnków, bo jak wy to oglądacie, to ten wyścig to już pewnie jest tydzień po, albo z dwa.
Tu macie linki? Tu macie <laughs> świnki? Nie będzie. To tutaj gdzieś mniej więcej tutaj. Ale gdzieś mniej więcej tutaj jest łapka w górę.
<laughs>
Znaczy ta jest w dół, ale wydajcie w górę.
A tu macie przycisk subskrybuj.
Dziś już trochę luźniej niż ostatnio. Jak?
A ty się spinałeś ostatnio, jak wąchałeś mi bąka?
No w sumie nie.
Dobra, co robimy?
Masz gumki?
A gdzie masz ten? Latarkę?
Tego nie ściągnę.
<laughs> Masz challenge.
No taki mały.
No.
Z tej okazji, że na bluzie mam napis po bodajże rosyjsku, to pierwsza osoba, która rozszyfruje ten napis, <clears throat> coś dostanie, nie wiem, płytę.
Fajnie. No weź rękę.
Bardziej politycznie byłoby, że po ukraińsku.
Ja ci powiem, czy to widać. O, musisz podejść w chuj bliżej.
Na klipie będzie widać. Rozszyfruj ten napis, a dostaniesz coś.
O.
Jeszcze nie wiem co.
Czekaj.
I proszę nie używajcie czata GPT.
Dobra. Zaraz będzie ciemno!
Zamknij się! <laughs> Patrz, policja.
O, policja przyjechała.
Nie.
Nie masz nic nielegalnego?
Nie, raczej nie.
Raczej nie.
Nie.
Tak włączył światełka, żeby zobaczyć, co my robimy.
No.
Pozdrawiamy grudziądzką policję.
Tak, kiwałem.
<laughs>
No, mamy tradycję. Pozdrawiamy policję.
No.
Dobra, daj mi się zorganizować, bo ja teraz jestem...
No kurde, ty, co ty chcesz? To mamy jakieś pół godziny, widzowie, dla siebie. Potrwa.
Weź ich czymś zajmij.
<laughs> No to robimy fitness z Andrzejem, pajacyki. Tara, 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 tara. Rozciągamy się najpierw, tak? Ja was czymś zajmuję, bo on się musi przygotować. Wypinamy dupki.
Rozciągnij odbyt. Masz rację. Ja zbyt często ci przyznaję rację, coś jest kurwa nie tak.
Po prostu jestem mądry.
Truchaczy.
Jest już ciemno, ale
Ale weź się pierdol. Pytam ciebie.
czym jest piękno?
No teraz weź mnie oświetl tak, jak będziesz mnie oświetlał.
No.
Tym. Jaki jest zakres, jak daleko mogę iść? Sobie zaznaczę na ziemi.
No.
To jest maks, jo?
No.
No chuja widać!
Co ty robisz?
Wiążę spodnie. To się nie będę teraz... Mieszałem łychy z kreatyną i THC. Małymi krokami wyczuwałem, jak cię tracę. A w sumie traciłem siebie, choć wiedziałem, że zapłacę za to cenę, której już nigdy nie odrobię raczej. Gdybym tu odpuścił.
Puszczę bąka.
Ty, widzu, musisz zgadnąć ten napis. Znaczy rozszyfrować. Na pewno jest wielu takich widzów, którzy znają język rosyjski, ukraiński, nie wiem, cokolwiek. Cyrylicę tak zwaną, tak? Czy cyrulicyrylicę. No, weź to rozszyfruj.
O, puściłem bąka. <laughs>
Faktycznie szczypie w oczy. <laughs> Weź to rozszyfruj, a dostaniesz coś.
Jeszcze nie wiemy co.
Jeszcze nie wiem co. Musimy to uzgodnić, bo to taki spontan.
Dobra. Dobra. Łapa. No weź tą rękę.
Co łapa?
No weź rękę, bo chcę napis nagrać.
Ja chciałem ci z żółwika zbić.
Komu?
Wyssij mi bąka z pizdy.
O, daj spokój, coś tam, Fame Family.
Za to ty chapiesz raz.
Okrąg już gotowy, widzimy się o 19:30. Dawid będzie oglądał Fame.
Dobra, pięknie to wygląda. To jest chyba najlepsze ujęcie, wiesz? Tak mi się wydaje.
Nie ma za co.
Jak czekał, ty kurwa polika mi nastawiał.
Nie!
Wyczuwałem, że ci tracę. Znowu coś słyszałem, kurwa. W tym miejscu on zrobi wara i zobaczycie. Wyczuwałem, że ci tracę. Chciałem coś zrobić takiego, że ćma przyleci na palec.
Aha.
Aj, tak.
To orzeł lepiej.
Orzeł na palec. <laughs> Jastrząb od razu, kurwa. Pterodaktyl. Nie wiem, kurwa. Divix też nie ma.
A, przepraszam, Dave.
Pies go jebał. <laughs>
<laughs> Kochani, tak, jest zimno, ręce mam w chuj czerwone.
Jesteśmy po sesji nagraniowej. Wyszło znakomicie, wyśmienicie. Andrzej pierwszy raz się przyznał, że nie pomyślał.
Okej, obrączkę pokażę, może żona coś ten powie, że o jakieś uczucie mam do niej i noszę obrączkę. Może coś tego, ten dzisiaj?
Teraz to takie wybuchające serce. No, i ty masz żonę, kurwa. A mi na nogę włazisz.
Ale będę bał się to składać, bo gadamy do telefonu.
No.
Lampa na nas jebie, nie? A z tyłu nie wiemy, co się dzieje. Mroczny klimat w chuj.
Fajnie.
Dobra, no to co, żegnamy się. Dziękujemy Was bardzo serdecznie za obejrzenie.
Tak, czekajcie na efekty.
Dajcie lajka, suba, podbicie, bo nie, ci, którzy mogą.
No i rozszyfrujcie napis. Zamknij pipę.
Chuj trąbisz! No, tyle ile widzieliście, no musicie rozszyfrować napis, wtedy dostaniecie jakiś prezent, jeszcze nie wiemy jaki. No i co, widzimy się kiedyś tam. I tyle, nie?
Jak? No, tak.
No, buziaczki, papa.
No.
Nara, hejo, cześć wam.
No. <laughs> Fajnie.
Fajnie?
No.
To co, zwijamy się?
Zwijamy się.
Dobra.
Daj plecak. Odciążę cię.
Aha, plecak mi zabierasz po prostu.
Tak, żeby cię już nie ten.
Dobra.
Nie wykorzystywać cię na 100%, wiesz.
To cześć!
Wielki bolec.
No odpal go z kluczyka. Niech się grzeje.
A, no tak, racja. No on się chuj zamknął, ty.
Teraz będzie popisuwa.
Aha, bo drzwi otwarte. Mhm.
Error. Patera. Oho, ho, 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 ho.
Smart machine, mój drogi.
Trzymajcie się, pamiętajcie o lajkach i subach.